Cześć i czołem. Witam Was po raz ostatni już w tym roku spod kanaryjskiego nieba, bo tak naprawdę już ku końcowi zmierza nasz wyjazd. Dzisiaj wracamy do Polski, ale dzisiaj środa, więc nie może zabraknąć tego, na co myślę duża część z Was czeka, czyli oczywiście odcinka Q&A. Jeszcze do samego wyjazdu wracając, to naprawdę niesamowicie udany. Przepiękna pogoda, piękne widoki, świetne trasy. Udało nam się zaliczyć to, co zaliczyć chcieliśmy, czyli przede wszystkim podjazd pod najwyższy punkt na wyspie, czyli Pico de las Nieves, a także w dniu wczorajszym coś, czego nie zobaczyliście na vlogu, bo już zawsze sobie zostawiam taki dzień, dwa na czystą przyjemność z jazdy bez konieczności nagrywania, zatrzymywania się i kombinowania. No i właśnie wczoraj był taki dzień i zaliczyliśmy Dolinę Łez, czyli słynne Valley of Tears, czyli naprawdę morderczy podjazd. Możecie sobie zobaczyć na mojej Stravie, jak on wygląda. Naprawdę warto, jeżeli będziecie kiedyś na Gran Canarii sobie tą trasę przejechać. Jest wymagająca, jest stroma, trzyma bardzo długo, ponad 20% nachylenia, ale naprawdę i widoki, i samo wyzwanie jest warte tego wysiłku. Więc naprawdę Gran Canaria polecam. Piękne miejsce, żeby naprawdę uciec sobie przed zimą i to tak naprawdę w widowiskowym stylu, bo jednak nie mamy tutaj 18 czy 19 stopni jak teraz w kontynentalnej Hiszpanii, ale ponad 30 stopni, więc naprawdę jeżeli chcecie radykalnie odciąć się od polskiego jesienno-zimowo-wiosennego klimatu, to naprawdę Gran Canaria daje Wam taką możliwość, jak i zresztą Teneryfa. To od Was zależy, którą wyspę sobie wybierzecie. Moim zdaniem, jeżeli chodzi o takie typowo rowerowe aspekty, no to jednak Gran Canaria rządzi ze względu na zdecydowanie bardziej urozmaiconą ilość tras, no i też wygląd tych tras. Oczywiście Teneryfa ma swój największy plus w postaci najdłuższego podjazdu Europy, czyli podjazdu pod wulkan Teide. Tyle jeżeli chodzi o Gran Canarię, my przechodzimy do dzisiejszego odcinka, czyli do dzisiejszego Q&A. Pytanie pierwsze, bardzo ciekawe, pytanie, które jak tutaj widzę po jego treści, to ktoś już zadawał, a nie uzyskał na nie odpowiedzi, czyli czy można połączyć klamkomanetki Campagnolo z napędem Shimano i czy przerzutka Campagnolo będzie działać z manetkami Shimano? Generalnie rzecz biorąc, tak, jest to możliwe, ale nie w każdym przypadku. Drogi widzu, jest taka fajna strona, która pozwala na to, aby ocenić kompatybilność różnych komponentów różnych marek. Ja w odpowiedzi na Twój komentarz wrzucam Ci ten link, żebyś sobie zobaczył, bo jest to bardzo ciekawe. Ciekawe jest też to, jak nie do końca kompatybilne są te grupy i tak naprawdę jak to wszystko jest wymienne, czyli czasami jest tak, że klamkomanetka Campagnolo będzie pasowała na przykład do 10-biegowej przerzutki Campagnolo, ale do 9-biegowej Shimano, ewentualnie do 9-biegowej Shimano, ale MTB, więc to wszystko jest bardzo ciekawe i bardzo pokomplikowane, ale da się zrobić tak, żeby klamkomanetki Campagnolo działały z komponentami Shimano, tylko wymaga to trochę kombinowania, no i wiedzy, co z czym będzie kompatybilne. Kolejne pytanie, które mnie w tej chwili trochę nie dotyczy, jak widzicie po stanie nieba tam i deszczu, który tutaj przez tydzień nawet nam nie zaprzątał w ogóle myśli. Czyli czy można myć rower na myjkach ciśnieniowych? Czy to jest bezpieczne, czy to nie jest bezpieczne?
W praktyce wygląda to tak, że jeżeli nie musicie, to lepiej rowerów na myjkach ciśnieniowych nie myć, lepiej rower wymyć po prostu wężem ogrodowym, wężem już odwykłem od języka polskiego normalnie. Wężem ogrodowym przy pomocy jakiegoś szamponu do czyszczenia rowerów, gąbki, to jest najlepsza metoda, po prostu zwilżyć rower, spłukać z niego pierwszą warstwę brudu, potem wziąć właśnie gąbkę, rower namydlić tym specjalnym środkiem do czyszczenia rowerów. No nie róbcie tego raczej szamponem do włosów, bo te środki do czyszczenia rowerów są o tyle dobre, że pozwalają w łatwy sposób usuwać tłuszcze i te wszystkie takie plamy i naloty ze smarów, nie ze smarów, które nam najbardziej rower brudzą. Po takim wymyciu oczywiście rower spłukujemy wężem ogrodowym i naprawdę mamy gwarancję tego, że rower jest czysty i że nie ma zbyt wysokiego ciśnienia, które mogłoby coś uszkodzić. Natomiast myjka rowerowa oczywiście nie jest tak naprawdę aż takim zagrożeniem dla roweru. Jeżeli tego używamy jej z głową, to żadnej krzywdy rowerowi nie zrobi. Oczywiście trzeba się trzymać pewnych zasad, czyli na myjce ciśnieniowej używać wyłącznie programu spłukiwania czystą wodą. Nie ładujcie na rower, broń Panie Boże, żadnych środków nabłyszczających, ani tego proszku czyszczącego, bo on ma właściwości takie, które niestety bardzo mocno wypłukują smar w rowerze i nie są przeznaczone do rowerów. To są elementy, które mają, to są środki, których zadaniem jest tak naprawdę usunięcie zabrudzeń z gładkiej powierzchni samochodu, ewentualnie zabezpieczenie tej gładkiej powierzchni. To nie są środki przeznaczone do konserwacji tak naprawdę elementów technicznych, mechanicznych. No przecież nikt w samochodzie tak naprawdę myjką nie ładuje gdzieś po elementach silnika, a nawet jakby to robił, to i tak jest zupełnie inny temat, ponieważ elementy silnika te najbardziej zagrożone oczywiście są wewnątrz silnika. W przypadku roweru macie wywalony na wierzch łańcuch, zębatki, wszystkie łożyska i ładowanie w nie jakiejś chemii samochodowej to nie jest dobry pomysł. Pamiętajcie tylko o tym, żeby tego nie robić po prostu w zbyt agresywny sposób, nie przykładać myjki 5 cm od elementów roweru, tylko po prostu troszeczkę dystansu złapać i wyczyścić rower w taki sposób, żeby nie zrobić mu żadnej krzywdy, nie wpychać tego brudu w głąb roweru, tylko go sobie po prostu spłukać. Bo zdaję sobie sprawę, jestem realistą, że duża część z nas mieszka po prostu w mieszkaniach, nie ma możliwości przechowywania w nich brudnego roweru, więc wracamy gdzieś jesienią, zimą z zabłoconym rowerem MTB. To pewnie, że najwygodniej jest wpaść na tą myjkę i za złotówkę sobie rower opłukać. Można to robić, tylko pamiętajcie, żeby robić to z głową. Pytanie o okulary optyczne. Czy w sytuacji osób, które noszą okulary, czy warto kupować kask z taką dużą szybką, osłoną i pod nią nosić okulary? Oczywiście nie jest to dobry pomysł, bo tego typu kaski mają fatalną wentylację, są bardzo nieuniwersalne, plus tak naprawdę pozostaje Wam dość dyskusyjny temat bezpieczeństwa, bo jeżeli macie pod taką szybką okulary, to łatwo w razie wypadku sobie po prostu coś zrobić, bo ta szybka gdzieś wgniata nam okulary w twarz, łatwo sobie to wszystko połamać, zrobić krzywdę. Zdecydowanie lepiej postawić na okulary dedykowane dla osób z wadą wzroku, okulary sportowe, bo takie okulary produkuje na przykład Oakley. Z tego co wiem, chyba też Uvex ma takie okulary, w których są wkładki optyczne, czyli kupujecie normalne sportowe okulary, które mają wszystkie zalety szkieł sportowych, rowerowych z najwyższej półki, jeżeli to jest na przykład Oakley. No i pod spodem macie takie specjalne ramki, w których możecie zainstalować wkładki optyczne i można je sobie spokojnie dorobić, więc nie warto kombinować, jeżeli macie taką potrzebę, czasami nawet warto wydać trochę więcej, te okulary posłużą nam lata, a mamy gwarancję tego, że mamy bardzo dobre pole widzenia, takie jakie mielibyśmy w normalnych okularach, bardzo dobrą jakość widzenia, a przede wszystkim dobre, sportowe i bezpieczne okulary. Pytanie eksploatacyjne, czyli czy wymieniając łańcuch zawsze trzeba wymienić kasetę na nową? Nie zawsze, wszystko zależy od stopnia zużycia. Tutaj bardzo dobrze w przypadku tego komentarza ktoś odpowiedział, rozwinął ten temat. Jeżeli stosujecie taką taktykę na przykład, że jeździcie na jednej kasecie i kilku łańcuchach, czyli co na przykład 1000 km zmieniacie łańcuch, no to jest duża szansa, że ta kaseta wytrzyma dłużej. No i będziecie można te łańcuchy rotować, ta kaseta będzie dłużej z nimi kompatybilna, dłużej będzie zachowywać swoje wartości, czyli krócej, czyli wydłuży się ten czas, w którym kaseta zacznie wyglądać jak zęby wściekłego psa, a nie jak element napędu w rowerze. Więc jeżeli oczywiście macie zamiar dłużej używać kasety, to warto jej używać z kilkoma łańcuchami. Wszystko też oczywiście zależy od tego, jak jeździmy, w jakich warunkach, jak o to dbamy. Jeżeli kaseta i łańcuch będą wiecznie brudne, jeżeli będzie do nich przykładana bardzo duża siła, jeżeli to będzie dynamiczna jazda pod dużym obciążeniem, to wiadomo, że ona wytrzyma krócej. Więc tak naprawdę nie ma reguły. Jeżeli to są krótkie odcinki czasu, na przykład na rowerze szosowym, nie wiem, 1000 km, 1500 km, jeżeli Wam się tak zdarzyło, że po prostu uszkodziliście łańcuch w taki sposób, że nie da się go naprawić przy pomocy kilku ogniw, ani nie da się go po prostu skuć spinką, no to oczywiście jest duża szansa, że ten łańcuch dalej będzie z kasetą kompatybilny. Jeżeli oczywiście przejeździliście na tym zestawie na przykład, nie wiem, 6 czy 7 tysięcy kilometrów, zakładacie nowy łańcuch, jeździliście cały czas na tym jednym łańcuchu, to jest duża szansa, że niestety ta kaseta już z tym łańcuchem nie będzie kompatybilna. Też takie pytanie trochę jak rzeka, no. Pytanie stare jak świat, czemu ciuchy rowerowe są tak drogie? Tak naprawdę nie mam na to pytanie idealnej odpowiedzi, ponieważ nie jestem specjalistą od technologii produkcji odzieży sportowej, ale mam tutaj tylko taką uwagę, że zwróćcie uwagę, jak generalnie drogie są wszystkie ciuchy sportowe na pewnym poziomie. Niezależnie od tego, czy chcecie sobie kupić super wypasioną kurtkę do biegania, spodnie narciarskie, kurtkę narciarską, nie wiem, piankę do nurkowania, cokolwiek innego, to będą takie podobne ceny. No zwróćcie uwagę, że powiedzmy dobra kurtka, dobra bluza rowerowa kosztuje około 400 zł. Dobra kurtka rowerowa na naprawdę trudne warunki kosztuje około 500-600 zł. I to są te wartości, które jak zauważyłem po naszym kanale najczęściej są po prostu szokujące. Dla wielu osób to jest po prostu bardzo, bardzo dużo i to jest, wydaje się bardzo drogo, porównując to z odzieżą codzienną. Ale jeżeli sobie popatrzycie na podobny poziom odzieży przeznaczonej do innego rodzaju sportów, to zwróćcie uwagę, że te ceny są takie same. No, jeżeli popatrzycie na ciuchy właśnie do biegania, do uprawiania jakiegokolwiek innego sportu, to te ceny będą niestety podobne, czyli odzież sportowa na pewnym poziomie swoje musi kosztować.
Cała sztuka w tym wszystkim to znaleźć taką odzież, w której naprawdę mamy poczucie, że w maksymalnym stopniu płacimy za jakość tego materiału albo jego właściwości, a nie za firmę, bo są takie sytuacje, w których ewidentnie płacimy bardziej za firmę. Przypadek klasyczny, na przykład Rapha. Firma, która tak naprawdę w dużej mierze wyrabia swoją pozycję na budowaniu legendy i sprzedawaniu czegoś takiego, co pięknie nazywa się po prostu sprzedawanie możliwości bycia częścią historii, czyli kupujecie ciuchy tak naprawdę po to, żeby się poczuć jak w tej reklamie Raphy, jak oni tam sobie jeżdżą, jest to poczucie tego kolektywu, team spirit, wiecie, po prostu jesteś częścią czegoś większego. Ciuchy są oczywiście ładne, natomiast właściwości materiałowe Raphy, która jest koszmarnie droga, wcale nie są takie dobre, bo na przykład kurtki Raphy, ta odzież taka bardziej techniczna Raphy, moim zdaniem jest po prostu fatalna. No, w żaden sposób nie przekracza właściwości trzykrotnie tańszej odzieży, na przykład, nie wiem, Endury, no ten przykład zawsze będzie wypływał, ale nawet jakichś innych firm, nie mówiąc o na przykład Gorze, który jest też bardzo drogą firmą, ale i tak jest sporo tańszy od właśnie Raphy, a moim zdaniem właściwościami zupełnie Raphę wyprzedza, więc tutaj taki dramatyczny przykład. Przepraszam wszystkich fanboyów Raphy, jeżeli ktoś się poczuł urażony, no ale są firmy, które ewidentnie każą nam płacić po prostu za markę i za pewnego rodzaju poczucie przynależności, a są firmy, które stawiają tak naprawdę przede wszystkim na jakość. Tych firm jest bardzo dużo, nie będę Wam opowiadał konkretnych marek, ale cała sztuka właśnie poruszania się po rynku odzieży sportowej polega na tym, żeby znaleźć sobie rzeczy, które po pierwsze są nam naprawdę potrzebne, po drugie takie, które dają nam gwarancję tego, że będą nam potrzebne długo i długo nam wystarczą, zachowując swoje właściwości, a po trzecie takie właśnie, które spełniają te założenia przy racjonalnych cenach. Dzięki za uwagę, dzięki za dzisiejsze Q&A. Oczywiście wkrótce kolejne pytania. Następny odcinek już nagrywany w Polsce, więc proszę Was bardzo o zadawanie pytań, proszę Was bardzo o lajkowanie tego filmu, udostępnianie. No i tak naprawdę tutaj jest wszystko w Waszych rękach i im do większej ilości osób dotrą te filmiki Q&A, tym pewnie większa szansa, że trochę lepiej będzie wyedukowane polskie społeczeństwo rowerowe. No i też będzie pojawiało się więcej ciekawych pytań tutaj, a ja bardzo ciekawe pytania lubię, bo zmuszają mnie też one do poszerzenia swojej wiedzy. No i tak naprawdę motywują do tego, żeby być lepszym w tym, co tutaj robię. Więc do zobaczenia, do usłyszenia już z Polski. My też wkrótce widzimy się na kolejnych wyjazdach. Najbliższy to chyba za 2 tygodnie Sardynia, potem z końcem marca Chorwacja, potem na początku kwietnia znowu Chorwacja, więc wyjazdów będzie dużo i wszyscy fani vlogów też będą coś dla siebie jeszcze pewnie wkrótce mieli.